Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Adam Warszawski. Panie Stanisławie, trafiłem na jeden z poprzednich cykieli i zastanawiam się, czy przez Pana nie przemawia zbytnia pewność siebie. Otóż stwierdził Pan, że doktor Bartosiak opowiada same banały. Nie, tak nie stwierdziłem. Mówiłem, że raz wysłuchałem jednego z jego takich wykładów i rzeczywiście powiedziałem, że opowiada banały, tylko wyraża te banały w bardzo wyszukanej formie leksykalnej. Ale czytam dalej. Wybaczy pan, ale to od niego mogę się dowiedzieć takich ciekawostek, jak to, że Tajwan kupuje celowo nieadekwatną do potrzeb broń, żeby USA musiało ich bronić od pierwszego wystrzału, albo że republikanie już teraz celowo zaczynają rozmiękczać artykuł 5 NATO w razie W. I mówi to rzekomy amerykanofil. Tymczasem, kiedy pana zapytałem o zdolności ofensywne Polski, aby odstraszyć ewentualnego agresora, pan stwierdził tylko dość ignorancko, że mogę od razu jechać z atomówką na Moskwę. No to kto tu leci po większych banałach? Pozdrawiam. No proszę pana, no wprawdzie moja skromność jest znana na całym świecie, ale nigdy nie dość skromności. Także rzeczywiście zbytnia pewność siebie. Kto to widział, żeby tutaj, proszę pana, źle się wyrażać o panu Bartosiaku? No po prostu składam niniejszym samokrytykę. Od tej pory będę tylko za panem Bartosiakiem powtarzał, że Tajwan kupuje celowo nieadekwatną do potrzeb broń, żeby USA musiało ich bronić od pierwszego wystrzału. Ciekawe, jaka to broń jest nieadekwatna do potrzeb, no ale mniejsza. No i że zaczynają republikanie rozmiękczać artykuł 5 NATO. Ciekaw jestem, jak go rozmiękczają, bo artykuł 5 Traktatu Waszyngtońskiego, bo to o to chodzi, wcale nie trzeba rozmiękczać. On jest bardzo mięciutki. On jest bardzo mięciutki. Po pierwsze, nie stwarza żadnego automatyzmu. Co on mówi? Że w razie zbrojnej napaści na jedno z państw członkowskich Sojuszu Północnoatlantyckiego inne państwa mogą zareagować w sposób przez siebie wybrany, nie wykluczając akcji zbrojnej. No to co tu rozmiękczać? Ten artykuł 5 jest dostatecznie rozmiękczony, bo jeśli na przykład jakieś państwo wystosowałoby ostry protest No to nie można powiedzieć, żeby zachowało się niezgodnie z dyspozycją artykułu 5 Traktatu Waszyngtońskiego. Jasne, ale proszę pana, no będę odtąd powtarzał po panu Bartosiaku, żeby już tu panu się nie narażać na takie te, bo to rzeczywiście po prostu bezczelność z mojej strony. Jak mogłem w ogóle do tej pory być tak, wie pan, tak pewny siebie? Absolutnie. To pewny siebie to może być pan Bartosiak, ale nie ja. Szowinista męski. Panie redaktorze, pytanie numer 1. W komunikacji publicznej ciągle widzimy ludzi gapiących się w telefon lub trajkoczących. Czy potrafi pan jeszcze przeżyć dzień bez telefonu? <laughs> Nawet nie jeden, proszę pana. Tym bardziej, że ja mam taki telefon starej daty. W związku z tym ja tam nic nie mogę, wie pan, gmerać przy tym telefonie. Mogę tylko, jak ktoś do mnie zadzwoni, to ja mogę tylko rozmawiać albo tam zadzwonić do kogoś i to wszystko. Więc nie mam takiej potrzeby, żeby ani możliwości, ani potrzeby. Drugie pytanie. Czy wobec Jarosława zastosują nadzwyczajną kurtuazję, ostrzegą go dyskretnie, że będzie aresztowany, aby mógł nawiać za granicę? No i jak on tam sobie poradzi, skoro nie zna żadnego obcego języka? Proszę pana, no nie wiem, jakie plany tam ma waginet Donalda Tuska względem byłego naczelnika państwa. Może aresztują go bez ostrzeżenia. No bo na razie, ale na razie jeszcze to na to za wcześnie, bo na razie pan minister Bodnar musi powyrzucać wszystkich tych neosędziów, których mianował lekkomyślnie i absolutnie bezprawnie pan prezydent Andrzej Duda i na ich miejsce wstawić własnych fagasów, takich, których tam wskażą mu stare kiejkuty. I wtedy dopiero będzie można przeprowadzić legalne, zgodne z praworządnością aresztowanie naczelnika państwa Jarosława Kaczyńskiego, no i skazanie go tam na jakiś wyrok, nie wiem jaki, bo to nie sposób przewidzieć, co tam niezawisły sąd orzeknie, zwłaszcza że jeszcze nie wiemy, o jakie zbrodnie naczelnik państwa zostanie oskarżony. Nie sądzę, żeby naczelnik państwa ratował się ucieczką za granicę, bo do którego kraju ucieknie? Przecież jakby próbował uciec do jakiegoś kraju europejskiego, no to zastosują wobec niego europejski nakaz aresztowania. No i zostanie ciupasem wydany. No a do Rosji to chyba nie ucieknie, bo Amerykanie to już teraz to już go spuszczają z wodą, w związku z tym azylu mu nie udzielą i tyle. No to gdzie ucieknie? Nie ucieknie. Pan Aleksander Kot. Po raz ostatni zaczepię pana o JKM-a, bo dotarłem do ściany, gdzie wszelkie jego porażki czy głupie wypowiedzi zawsze pan wytłumaczy zwykle w karkołomny sposób. Ale tak na finał, panie, na finał redaktorze, czy pan raczy żartować na moją ostatnią sugestię, iż JKM-owi czerwoną kartkę pokazali nie Wipler czy inni, ale jego wyborcy? Mówi pan, że to pewnie dlatego, że głosi program, którego jego wyborcy nie chcą, bo może oni woleliby się podłączyć do państwowego cycka. Serio? Pan, broniąc JKM-a, rzuca wydumanymi insynuacjami wolnościowych wyborców, udając zarazem, że to oni są winni, a nie zajmowanie się przez Korwina wiekiem inicjacji czy lekką pedofilią. Toż to jakieś jaja są, panie Stanisławie. Nie, to nie są jaja. No ja też już, wie pan, docieram powoli do ściany, ale no z uprzejmości tu odpowiadam. Czerwoną kartkę pokazali Januszowi Korwin-Mikke, panowie Wipler i inni, bo to nie wyborcy go wyrzucili z Rady Liderów i w ogóle tam zawiesili w prawach członka, cokolwiek by to miało znaczyć z Konfederacji, ale właśnie pan Wipler, czego zresztą nie ukrywał. No, publicznie o tym mówił, więc podobnie jak pan Mentzen, więc dlaczego tutaj pan mnie krytykuje za to, że to powiedziałem? Ale jego wyborcy. Czy inni, ale jego wyborcy. No, czerwoną kartkę mu pokazali wyborcy, owszem, nie chcąc na niego głosować, zgoda, no ale dlaczego? Bo głosił program takiego, którego oni nie chcą, właśnie pan też go nie chce. Tutaj pan mówi, że tam z wiekiem inicjacji czy lekką pedofilią, no to tam na marginesie co prawda głosił takie rzeczy, wiek inicjacji. Zresztą to słusznie, wie pan, no, uważa pan, że to państwo powinno dyktować, kiedy panienki mogą się bzykać, a kiedy nie? Korwin-Mikke twierdził, że to rodzice i ona sama powinna, do współki z rodzicami powinny decydować, kiedy się mogą bzykać, a nie pan premier Tusk, czy pani minister feministra Nowacka, czy pani ta Kotula od spraw równości. No to wie pan, albo się jest wolnościowcem, albo jest się totalniakiem, tyle tylko, że tam chciałoby się mieć niskie podatki, ale przy totalniactwie to nie będzie niskich podatków. Jeżeli państwo się będzie zajmowało wiekiem inicjacji, no to musi być bardzo dużo urzędów, więc muszą być wysokie podatki. Także to nie są jaja, to są, wie pan, poważne sprawy, tylko nie wszyscy sobie zdają z tego, nie wszyscy, nie do wszystkich to dociera, no ale to ja nic na to nie poradzę.